Cześć. Wiecie, co pszczoły robią zimą? Oglądają Netflixa? A może grają w karty? A ja słyszałem, że słuchają relaksacyjnej mu- muzyki. Sprawdźmy to. No dobra, jesteśmy przy pierwszym.
Raz do fryzjera król powiada, a rzecz się przy goleniu działa. Jeśli mnie zatniesz, to ci biada. Kat wytnie życie z twego ciała.
A teraz tutaj. Wiadomo. A teraz tutaj. Słyszeliście? A co tu? A teraz ten.
Jestem prezydentem miasta miłości. Czekam na ciebie z niecierpliwością. Weź z sobą tylko serce.
Wystarczy. Ja mam dość.
Prezydentem miasta miłości. Czekam na ciebie z niecierpliwością.